Wojna na Ukrainie, druga doba rosyjskiej inwazji. Witajcie na kanale Prawda kropka p l, tym razem artykuł z Interii Wydarzenia. Na żywo. Zachęcam do subskrypcji kanału oraz podzielenia się ze znajomymi i obejrzenia ponad dwustu filmów na tym kanale, bo tyle już ich jest, pozostawienia łapki w górę i przechodzimy do tematu. dziewiąta czterdzieści trzy. Brytyjski premier Boris Johnson zapewnił w rozmowie z prezydentem Ukrainy Wołodymirem Załęskim, że Wielka Brytania w ciągu najbliższych dni przekaże dalsze wsparcie, oświadczyło w piątek rano jego biuro. Jak przekazało w wydanym komunikacie biuro Johnsona, Załęski poinformował go o ostatnich postępach rosyjskich wojsk, w tym o atakach rakietowych i artyleryjnych na Ukrainie miasta oraz strasznych wydarzeń w Kijowie we wczesnych godzinach porannych. De- de- demokratyczny świat musi pomóc Ukrainie w walce z Rosją i musi działać natychmiast, oznajmił w piątek prezydent Gitanas Nausėda w rozmowie z prezydentem Ukrainy Wołodymirem Zełenskim. Litwa jest w przygotowaniu na dziesięć tysięcy uchodźców. Kolejka przed stacją krwiodawstwa.
В Днепре куча людей встаёт в очередь в банк крови. И сейчас всего лишь десять часов утра. Т Д Д, да?
Ministerstwo Spraw Zagranicznych uruchomiło specjalną infolinię dla obywateli oraz posiadaczy karty Polaka przebywających na Ukrainie. Informacje pomocy obywateli Ukrainy po przekroczeniu granicy polskiej dostępne są pod numerem infolinii. Mieszkańcy Kijowa pod ostrzałem. Budynek mieszkalny na obrzeżach Ukrainy, stolicy Ukrainy, został trafiony w wyniku rosyjskiego ostrzału. Uszkodzone zostało kilka pięter. Do ostrzału doszło o czwartej rano. Ukraińskie pogotowie ratunkowe ewakuowało sto pięćdziesiąt mieszkańców. Osiem osób zostało rannych.
Uh, so approximately in four or four fifteen, uh, my mother screaming, "Wake up, wake up!"
Około czwartej rano obudziła mnie moja mama.
I am waking, uh, all in the dust, uh, screaming, uh, alarm uh, from the cars.
Krzyczała, byłem cały w pyle. Słychać było wyjące alarmy samochodów, nie wiem, może był to ostrzał, może to była wyrzutnia rakiet.
Uh, I don't, I don't even know. Maybe this is the shelter.
Wszyscy byli w panice.
Maybe this is the rocket launcher.
Wszędzie był dym i ogień. Zabraliśmy nasze torby i wyszliśmy z domu.
Uh, all in a panic uh, and uh, smoke, smoke from the fire. Uh, we take off our bags and leave in the house. What are you doing? This is the not the military object. What it is?
Co oni robią? To nie jest obiekt wojskowy.
If you wanna attack a military object, a military person attack military person.
Co to jest? Jeżeli chcesz zaatakować obiekty wojskowe lub zaatakuj personel wojskowy, to wszystko.
So this is all I can say.
Losy Ukrainy będą rozstrzygały się w ciągu najprawdopodobniej dosłownie kilku dni. Jej los jest przede wszystkim w rękach samych Ukraińców. W ich możliwościach stawiania oporu, powiedział w piątek szef B B N Paweł Soloch. Soloch mówił w Radiu Z, że prezydent Andrzej Duda podczas porannej rozmowy z prezydentem Ukrainy Wołodymirem Zełenskim usłyszał, że na bieżące informacje tragiczne o bombardowaniu Kijowa, ataku na Kijów. W kijowskiej dzielnicy Obołoń na północy miasta działają rosyjscy dywersanci, poinformował Sztab Generalny Ukraińskich Sił Zbrojnych. Prosimy obywateli o informacje na temat przemieszczania się sprzętu, przytacza komunikat Skarbu pa- Sztabu Ukraińska Prawda.
To był Obolan, teraz Starobielsk.
И за что нам это все?
Ponad czterysta tysięcy osób w Rosji podpisało w, po, do piątku rano petycję antywojenną zainicjowaną przez obrońcę praw człowieka Lwa Ponomariowa. Występujcie przeciwko wojnie, choćby po to, by pokazać światu, że w Rosji są ludzie nieakceptujący podłości, zaapelował Ponomariow. Petycja sformułowana jest jako wystąpienie zwolenników pokoju i ludzi działających w imię ocalenia życia obywateli i Rosji w celu zatrzymania rozpoczętej wojny i zapobieżenia, by przerodziła się ona w wojnę na całej planecie. Rosyjscy sabotażyści wykorzystują pojazdy przejęte od ukraińskiej Gwardii Narodowej, by przemieszczać się na tyły ukraińskich pozycji, ostrzega w piątek ukraińska armia. Wróg używa dwóch samochodów pancernych Kozak oraz trzech ciężarówek K R A Z i Gaz sześćdziesiąt sześć, przekazano w op- opublikowanym na Facebooku komunikacie. Najeźdźcy są przebrani w mundury ukraińskich sił zbrojnych. Prosimy obywateli Ukrainy o zachowanie czujności i zgła- zgłaszanie wszelkich informacji organów ścigania, dodano. Polska dysponuje odpowiednimi rezerwami ropy naftowej i paliw. Magazyny są pełne, zapewnił w piątek we wspólnym komunikacie Polska Organizacja Przemysłu i Handlu Naftowego oraz Polska Izba Paliw Płynnych. Sytuacja jest pod kontrolą i nie ma powodów, by kupować paliwa na zapas, dodano. W przestrzeni polskiego internetu i mediów społecznościowych zidentyfikowano oficjalną działalność trzech grup roboczych komunikujących na rzecz Rosji. Komunikat. W chwili obecnej w przestrzeni polskiego internetu i mediów społecznościowych zidentyfikowano oficjalną działalność trzech grup roboczych komunikujących na rzecz Rosji. Zakres działania. Ceny paliw, wsparcie działań agresji Rosji na Ukrainę. Pod Kijowem zauważono sprzęt wojskowy z oznaczeniem Z, którego używały wcześniej siły zbrojne. Podano Nastojaszczeje wie, Wiemia. Telewizja donosi również o kolejnej próbie desantu w Kijowie. Ministerstwo Obrony relacjonuje z kolei walki pod Iwankowem na północ od Kijowa. Według informacji podanej w prowadzonym na żywo programie internetowej telewizji Nastojaszczeje Wiemia, prowadzonej przez Radio Wolna Europa, pojawiają się również doniesienia o walkach z dywersantami w kijowskiej dzielnicy Obołoń. Dostawy energii elektrycznej i ciepła nie są zagrożone, zapewnił w piątek prezes Polskiej Grupy Energetycznej Wojciech Dąbrowski. Dodał, że spółka wdrożyła specjalne procedury monitorowania sieci I T w związku z, ze wzmożeniem ataków cybernetycznych. Polska Grupa Energetyczna powołała zespół kryzysowy w związku z sytuacją na Ukrainie. Ma ona monitorować groźne zagrożenia i identyfikować potencjalne ryzyka. Ukraińska Agencja Informacyjna Unian podała w piątek, powołując się na jedno źródło, że Rosjanie próbują dokonać desantu na jednej z dzielnic Kijowa, mińskim Masywie. Wróg próbuje wysadzić desant w kijowskiej dzielnicy Masywie Miński, podaje Unian, powołując się na ukraińskiego dziennikarza Witalija Głagołę. Według niego siły reagowania podejmują niezbędne działania. Skutki agresji Rosji na Ukrainę oraz rola NATO i O B W E w zapewnieniu bezpieczeństwa Europy była wśród tematów czwartkowych rozmów szefa ministra spraw zagranicznych Zbigniewa Raua z sekretarzem stanu U S A Antonym Blinkenem oraz ministrem spraw zagranicznych Ken- Kanady Melanie Joly. Skutki agresji Rosji na Ukrainę oraz rola NATO i O B W E w zapewnieniu bezpieczeństwa w Europie była wśród tematów czwartkowych rozmów. Bilateralna współpraca obronna oraz rola O B W E i NATO w zapewnieniu europejskiego bezpieczeństwa były tematami wczorajszej rozmowy telefonicznej. Rosja nie osiągnęła żadnego ze swoich głównych celów w ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin inwazji na Ukrainę i straciła ponad czterysta pięćdziesiąt osób, powiedział w piątek brytyjski minister obrony Ben Wallace. W rozmowie ze stacją Sky News wyraził przekonanie, że prezydent Rosji Władimir Putin zamierza dokonać inwazji na całą Ukrainę, ale powiedział, że Rosja jest opóźniona w stosunku do zakładanego harmonogramu działań rosyjskich wojskowych przeciwko swojemu sąsiadowi. Strzały w Kijowie, stacja metra Obołoń jest zamknięta, w jej pobliżu słychać salwy artyleryjskie. Kolumna sprzętu wojskowego oznaczona symbolem V była widziana w Brześciu, czyli na Białorusi. Trzy minuty temu dwoje dzieci zginęło w wyniku rosyjskiego ostrzału. Ministerstwo Spraw Zagranicznych uruchomiło specjalne infolinie. Eksperci, mamy wystarczającą ilość ropy i paliw. Do Medyki docierają uchodźcy. Pierwsi uchodźcy z Ukrainy ubiegają się o ochronę międzynarodową. Medyka. Tysiące osób przyjechało po Ukraińców na przejście graniczne. Wołodymyr Załęski, musimy posadzić Rosję za stołem negocjacji. Załęski. Sankcje nałożone przez Zachód na Rosję są niewystarczające. Dzisiaj Duda w rozmowie z Załęskim. Drony zrzucają bomby na budynki mieszkalne. Nalot w pobliżu miasta Kropywnycki. Dzisiaj szósta dwanaście. Syreny alarmowe w Lwowie i Kijowie. Dzisiaj czwarta w nocy. Ukraina zestrzeliła rosyjski samolot. Dzisiaj trzecia czterdzieści. Eksplozje w Kijowie. Zapowiedź relacji. Pierwsze autokary, autokary Państwowej Straży Pożarnej przewiozły uchodźców z punktów recepcyjnych w województwie podkarpackim do miejsc tymczasowego przebywania, powiedział P A P, rzecznik komendanta głównego P S P Brygady Karol Kieszkowski. Dodał, że do Rzeszowa zostało wysłanych czterystu kadetów. Jak powiedział, z punktów recepcyjnych uchodźcy, jeśli tego potrzebują, wożeni są do wystarczających miejsc tymczasowego przebywania. Większość uchodźców kieruje się jednak do mieszkających w Polsce rodzin. Kieszkowski zaznaczył, że Państwowa Straż Pożarna uczestniczyła w budowie punktów recepcyjnych. Wykorzystano tam między innymi namioty i nagrzewnice P S P.
Pierwsi uchodźcy z Ukrainy ubiegają się o ochronę międzynarodową. Na Podkarpaciu wszystkie przejścia graniczne z Ukrainą działają. Ruch na nich jest wzmożony. Zgo- zgłosiły się pierwsze osoby, które ubiegają się o ochronę międzynarodową, powiedział P A P w piątek rano rzecznik Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej w Przemyślu Piotr Zakielarz. Dodał, że na każdym przejściu pracują dodatkowi funkcjonariusze. Chcemy, żeby te odprawy, których jest sporo, działały w miarę na bieżąco, powiedział. Przedstawiciel Straży Granicznej podkreślił, że mimo dużego ruchu na przejściach granicznych strażnicy wciąż kontrolują, czy nie jest nielegalnie przekraczana tak zwana zielona granica. Na koniec was jeszcze zostawiam z filmem przedstawiającym eksplozję w pobliżu mostu Antonow w mieście Chersoń. Zachęcam do subskrypcji kanału oraz do obejrzenia filmów, a jest ich już ponad dwieście na tym kanale, obejrzenia poprzednich i następnych filmów. Do zobaczenia. Cześć!